Podciąłem sałatę mniejszą, zasłaniającą tą większą. Jak widać, pomimo podcięcia i tak jest sporo tych liści. A taka jest ilość tego, co uciąłem. Myślę, że wystarczy na kanapkę albo i dwie. Przy okazji pokażę Wam, co mi tutaj zamieszkuje. Widzicie te takie... Tak rośnie owies. Pomidory. Dziwna sprawa, bo wysiana gwiezdnica rośnie tak, a jakaś pojedyncza samosiejka rośnie tak. I nie wiem, czy to dlatego, że bardzo niewiele z nich jest zdolna do wyrośnięcia w ten sposób, czy warunki zimowania, czy posiewu były decydujące tutaj. Jednym z problemów z sałatą są bardzo powszechne mszyce, a z czasem jest ich coraz więcej. Nie wiem, czy to się da zobaczyć, ale widzicie, że tam coś jest, nie? No to są mszyce. O, taka mszyca. I teraz ja myślałem, że będę musiał je osobiście co pewien czas usuwać. I tak robiłem. Ale dzisiaj spostrzegłem takie oto zwierzę. I na początku myślałem, że to jest jakaś gąsienica, która żywi się liśćmi, ale jak możecie zobaczyć, ona tam z przodu ma szczypce. To jest drapieżnik i ten drapieżnik żywi się właśnie mszycami. Widziałem, jak przed chwilą miał w tych szczypcach jedną mszycę taką zieloną, no ale trochę się z nim pobawiłem i ją wypuścił. Widzicie, jaka matka natura tutaj ze mną współpracuje.